Detoksu. Witam Cię bardzo serdecznie na wtorkowej pigułce wiedzy, czyli cotygodniowej porcji informacji, jak w każdy wtorek o 12:30. Dzisiaj opowiem Ci o cukrzycy i o tym, z czego ona się bierze, dlaczego jest niebezpieczna, a także jak sobie poradzić z nią naturalnie. Cukrzyca jest to choroba całego organizmu. Jak to się dzieje, że w ogóle potrzebujemy czegoś takiego jak cukier? Cukier to jest taka maleńka jednostka budulcowa. Wyobraź sobie, że to jest taka cegiełka, z której zbudowany jest Twój dom. I cukier odżywia cały nasz organizm. To znaczy, że jeżeli zjadamy coś, jak na przykład u mnie już, <laughs> jeżeli zjadamy coś, bierzemy do ust, rozdrabniamy, przewód pokarmowy zajmuje się treścią pokarmową, wydzielamy dużo enzymów trawiennych, działa perystaltyka, przepychając ten pokarm dalej. Z tego pokarmu wyciągamy podstawowe składniki budulcowe. Takim składnikiem jest cukier, takim składnikiem są aminokwasy, takim składnikiem są kwasy tłuszczowe. I z tych małych cegiełek, które powstają z naszego pokarmu, czyli tak duży pokarm, kanapka, rozkładany jest w procesie trawienia na małe cegiełki i z tych małych cegiełek są budowane nasze ściany komórkowe, komórki, całe tkanki, cały system krwionośny, system trawienny, system immunologiczny. Także cały nasz organizm jest zbudowany dokładnie z tych małych cegiełek budulcowych. Jeżeli pomyślisz, że na przykład jedząc coś sprawisz, że na przykład jeżeli będziesz jadł dużo kolagenu, to ten kolagen w jakiś magiczny sposób dojdzie do Twoich chrząstek i naoliwi je. To jest bardzo duży skrót myślowy, dlatego że ten kolagen nigdy bezpośrednio tam nie trafi. On na początku musi być wyekstrahowany z tego pożywienia, które spożywamy i dopiero później rozłożone takie małe cegiełki i te cegiełki później łatwiej ułożyć w nasz naturalny kolagen, który mamy w organizmie. Tak? Czyli chciałabym, żebyś to zrozumiała dobrze. Efekt jest taki sam. Jeżeli będziesz jadła dużo kolagenu, więcej kolagenu Twój organizm będzie w stanie u siebie mieć. Ale ten kolagen, który spożywasz, tak jak wszystko, co jemy, zostaje najpierw strawione. W naszym organizmie takim kluczową cegiełką, jeżeli chodzi o energię, jest cukier. Ale nie mam tu na myśli na przykład cukru, który mamy w owocach, czy cukru, który jemy w słodkiej drożdżówce. Jest to cukier pod postacią związku chemicznego. On jest taki maleńki, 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 że na pewno go nie zobaczymy, nawet jak będziemy się bardzo przyglądać. Jest to najmniejsza taka cegiełka, która zapewnia naszym komórkom energię i pozwala im funkcjonować. To tak jakbyście nalewały paliwa do samochodu. Bez tej energii samochód nie jest w stanie pojechać. Tak samo jak samochód nie jest w stanie pojechać bez paliwa. Problem pojawia się wtedy, kiedy nasz organizm ma tego cukru albo za dużo, albo za mało, albo nie wie, jak go rozpropagować po całym organizmie. I tutaj docieramy do magicznej trzustki i insuliny. O co z tym wszystkim chodzi? O to, że jeżeli mamy Słuchajcie, tutaj mamy, przygotowałam się, narysowałam wątrobę. To jest wątroba, to jest woreczek żółciowy, a to jest trzustka. Pamiętacie, jak się nazywa ten pierwszy odcinek przewodu pokarmowego? Wszystkie osoby, które były na wyzwaniu o odrobaczeniu, powinny pamiętać. To się nazywa dwunastnica i faktycznie do tej dwunastnicy wchodzą i przewody z trzustki, i przewody z woreczka żółciowego. Zaraz do tego wrócę. O co chodzi z tymi komórkami? Jeżeli to jest komórka, każda nasza tkanka, czy skóra, czy wątroba, czy płuca, czy serce, złożona jest z maleńkich komórek. Jeżeli ta komórka ma tutaj ścianę komórkową, ta ściana komórkowa jest pewnego rodzaju barierą. To znaczy, że nie wszystko jest w stanie dostać się do środka, część rzeczy będzie odbitych. Dlaczego? Chodzi o po prostu ochronę. To tak jakbyście wyobrazili sobie, że nagle wasz dom jest pozbawiony ścian i wpuszczacie absolutnie wszystkich. Przerażające, co? Dlatego komórka też ma takie systemy ochronne i nie wpuszcza wszystkich składników do środka. Co tu się dzieje? To są tak zwane różne systemy przepuszczalności. I one mogą mieć różną funkcję. Na przykład dwie rzeczy muszą wejść razem, żeby zostały przepuszczone. To się chyba nazywał symport. Na przykład jedna rzecz musi wejść do środka, a druga musi wyjść, żeby została przepuszczona. Komórka ma różne mechanizmy. Ale to, co jest ważne w przypadku trzustki i insuliny, to to, że ta mała cegiełka budulcowa, która jest cukrem, cukier, chciałaby podbiec do naszej komóreczki i ją zasilić energią. Mówi: cześć, jestem cukier, chcesz mieć trochę więcej energii? A komórka: tak, tak. No ale ten cukier sam nie może wejść. On potrzebuje takiego specjalnego transportera. I tym transporterem jest insulina. Zobaczcie, jak to jest silnie związane ze sobą. Żeby komórka mogła wejść, żeby cukier mógł wejść do komórki do środka, potrzebna jest insulina. A skąd się bierze insulina? Insulina jest wytwarzana w naszym organie o nazwie trzustka, który jest zaraz pod wątrobą, jest taki, no generalnie taki troszeczkę wydłużony, śmiesznie wygląda, trochę jak banan. Trzustka produkuje insulinę. I wszystko, jeżeli działa poprawnie, to jak zjadamy coś słodkiego, wtedy trzustka dowiaduje się, o, jest dużo jedzenia, trzeba będzie z tym cukrem coś zrobić i po kilku godzinach tej insuliny jest więcej i ta insulina wprowadza nam cukier do komórek. Problem zaczyna pojawiać się wtedy, kiedy tego cukru na przykład mamy permanentnie za dużo. Problem zaczyna pojawiać się wtedy, kiedy trzustka nie pracuje prawidłowo i tej insuliny wydziela za mało, za dużo, albo komórki trzustki zaczynają być obumarłe. Jest szereg różnych sytuacji, w których ten mechanizm, który Wam opisałam, nie działa prawidłowo. Jednym z tych sytuacji jest cukrzyca, ale tutaj znowu mamy dwa rodzaje cukrzycy. Jest cukrzyca tak zwana młodzieńcza. Ona występuje bardzo często, ujawnia się u młodych osób.
Jest cukrzyca, która występuje w starszym wieku i z reguły ta druga, mamy jej zdecydowanie więcej, chyba 80% przypadków to jest właśnie występowanie tej cukrzycy w wieku takim podeszłym, wynika z nieprawidłowego trybu życia i nieprawidłowego jedzenia. O co chodzi? Jeżeli na przykład cukru mamy bardzo, bardzo dużo, to czy trzustka jest w stanie wytwarzać tak dużo insuliny? No nie, ona w pewnym momencie się zmęczy, a czy zmęczona trzustka będzie działała tak dobrze jak wypoczęta? No nie, więc tej insuliny będzie produkowała coraz mniej. Być może część z jej komórek zacznie obumierać i ten narząd generalnie będzie mniej efektywny niż narząd młodszej osoby. Dlatego starsze osoby są dużo bardziej podatne na cukrzycę. Dlatego też starsze osoby są dużo bardziej podatne, bo z wiekiem wszystkie organy u nas pracują słabiej i wszystkie procesy pracują słabiej. Więc jeżeli starsze osoby gdyby nie dbają o siebie, nie dbają o to, jak jedzą i w jaki sposób jedzą, ta cukrzyca bardzo, bardzo często się ujawnia. I teraz do konkretów. Co się może zadziać? Mogą pojawić się komórki w momencie, w którym cukru nie odbieramy, tak, i insulina nie bierze tego, wyobraźcie sobie tak, insulina przychodzi do cukru i bierze go za łapkę i wprowadza do komórki. Ale jeżeli tej insuliny nie ma, bo na przykład coś się dzieje z trzustką, no to ten cukier sobie pływa po organizmie. No i organizm nie bardzo wie, co z nim zrobić, tak? Dlatego, że w organizmie wszystko ma swoje miejsce i nie może to sobie tak pływać po naszym organizmie. Więc ten cukier trafia na przykład do komórek, które nie mają takich mechanizmów obronnych, które są w stanie przyjąć jak najwięcej cukru, jak tylko mogą. Ale czy te komórki, jeżeli są zalane taką ilością cukru, czy one będą w stanie funkcjonować? No nie, nie będą, bo to tak jak z jedzeniem. Jeżeli zjemy za dużo, będziemy się źle czuć i jeżeli zjemy za mało, też będziemy się źle czuć. Musi być dokładna ilość. I tą dokładną ilość cukru w każdej komórce zapewnia odpowiednia ilość insuliny. Także pierwszym krokiem, jeżeli ktoś ma faktycznie problemy z cukrzycą, i mówię tu o tej cukrzycy w starszym wieku, bo jeżeli chodzi o tą cukrzycę u osób młodych, ona ma trochę inną genezę, troszeczkę inaczej przebiega. Ale jeżeli mówimy o tej cukrzycy nabytej, która pojawiła się po wielu, wielu latach życia, tą spokojnie możemy się zająć. I w tym momencie bardzo ważne jest to, żeby sprawdzić, ile my tego cukru spożywamy w ciągu dnia i jakie ilości faktycznie krążą po naszym organizmie. I chodzi o to w pewnym momencie, że nasz organizm staje się trochę odporny na to wszystko, odporny na ilość cukru, odporny na ilość insuliny. On nie kontroluje tego mechanizmu, który jest na początku, czyli jest cukier, produkowana jest insulina. W pewnym momencie tego cukru jest tak dużo, że ta insulina w ogóle nie wie, co zrobić i trzustka przestaje działać. Więc co trzeba zrobić? Ten cukier po prostu zabrać. I na tym też polegają takie sensowne diety przy cukrzycy. I bardzo, bardzo dziwi mnie to, jeżeli w starszym wieku osoba ma cukrzycę, je ciasta, ciasta, ciasteczka i tłumaczy się tym, że musi mieć odpowiedni poziom cukru, żeby właśnie te insuliny, żeby sobie dostarczyć insulinę odpowiednią ilość. To nie jest optymalne. <laughs> Tyle jeżeli chodzi o trzustkę i cukier i to, jakie są zależności ze sobą. Co zrobić, żeby trzustce i temu całemu mechanizmowi przywrócić działanie optymalne? Przede wszystkim trzeba się zająć trzustką. Co to znaczy? Trzustka produkuje na przykład enzymy trawienne. To znaczy, że jeżeli trzustka jest w jakiś sposób uszkodzona, to tych enzymów trawiennych jest w ogóle bardzo mało. Więc nie dość, że mamy cukrzycę, to mamy jeszcze problemy z trawieniem i problemy z wchłanianiem. Więc na przykład suplementowanie enzymami będzie bardzo wskazane. Zauważyłam ogromną poprawę u wszystkich osób, które mają cukrzycę, jeżeli tylko zaczną pić prawidłowo. Dlaczego? Dlatego, że cukier znajduje się w naszym krwiobiegu. Czy jeżeli macie, załóżmy na taką szklaneczkę, jedną łyżkę cukru, czy ta łyżka się rozpuści? No pewnie tak, no bo to taka szklanka jak na herbatę, no to w herbacie ten cukier zawsze się rozpuszcza. A jakbyście wsypali 6 łyżek cukru, to czy ta woda byłaby taka sama, czy ten cukier by się rozpuścił? No nie. I teraz wyobraźcie sobie, że macie cukrzycę, macie strasznie dużo cukru we krwi i jeszcze nie pijecie wody. Czyli tą krew macie taką mega, mega gęstą. Czy ten cukier się tam dobrze porusza i rozpuszcza? No nie, ale jeżeli prawidłowo się nawodnicie, to tego cukru realnie będzie troszeczkę mniej, bo będzie bardziej rozwodniona ta cała krew w krwiobiegu. Brzmi to trochę skomplikowanie, ale idea jest taka, że nawodnienie bardzo, bardzo pomaga cukrzykom. I wszyscy o tym zapominają. I lekarze o tym absolutnie nie mówią, a to jest pierwszy krok. Ja widzę ogromną poprawę w samopoczuciu, jeżeli osoba z cukrzycą prawidłowo się nawadnia. Co to znaczy? To znaczy, że nie pijemy w trakcie posiłków. I to znaczy, że cukier jest jedną sprawą, ale jeżeli chcesz się nawodnić, nie pij soków owocowych. Nie pij herbaty, a jeszcze w ogóle nie pij herbaty z cukrem. <laughs> Kawa też nie nawadnia, tak? Kawa jest diuretykiem, ona sprawia, że więcej wody gdyby opuszcza nasz organizm niż do niej realnie wchodzi. Jeżeli chodzi o takie rzeczy naturalne, to przygotowałam dla Was PDF, więc koniecznie obejrzyjcie, otwórzcie ode mnie maila dzisiaj. Mam nadzieję, że wszyscy są na mojej liście newsletterowej i będzie też podłączony bot, więc jeżeli napiszecie coś w komentarzu, to ten bot przyśle do Was wiadomość. No i co? Śmigamy do naturalnych metod. Jeżeli macie jakieś pytania, to postaram się na nie odpowiedzieć po live'ie. Z takich fajnych rzeczy, dość tanich, to można kupić preparat o nazwie Diabetosan. Można próbować z morwą białą. Bardzo ważna u takich osób jest codzienna aktywność fizyczna, dlatego że ona intensyfikuje działanie wszystkich naszych organów i sprawia też, że ta zależność między insuliną a cukrem jest troszeczkę lepsza. Co dalej pomaga? Cynk wspomaga pracę trzustki. Ja tu zerkam na tego PDF-a, który dla Was przygotowałam, więc będziecie go spokojnie mieli, będziecie mogli go włożyć do segregatora. Jest taki magiczny owoc, on się nazywa mangosta i ekstrakt z tych owoców też jest bardzo korzystny. Tak jak już mówiłam, enzymy trawienne, super sprawa, jeżeli są problemy jakiekolwiek z trzustką, jakiekolwiek z balansem między ilością enzymów trzustkowych, ilością insuliny, a cukrem. Jest taki preparat H500, właśnie ten, który Wam mówiłam w wodzie i on sprawia, że krew jest trochę bardziej rozrzedzona i on też będzie pomagał, będzie poprawiał samopoczucie.
Generalnie powinniśmy unikać wszystkich napojów słodzonych, a już szczególnie unikać Coca-Coli, dlatego że jest w niej kwas ortofosforowy i to bardzo, bardzo negatywnie wpływa na wszystkie osoby, które mają tendencję. Jest jeszcze kozieradka, nie wiem, czy znacie, to jest taka przyprawa, która trochę smakuje jak maga. Maga kiedyś dodawało się bardzo dużo magii i kozieradka właśnie w ten sposób smakuje i ona ma bardzo dużo różnych właściwości prozdrowotnych i między innymi dla cukrzyków jest wskazana. To, co warto zrobić, to przed użyciem ją namoczyć, dlatego że wtedy aktywują się jej właściwości. Generalnie też zauważyłam, że u osób, które mają tą nabytą cukrzycę w takim dojrzałym już wieku, dieta, nawodnienie i oczyszczenie ziołami po prostu są w stanie działać cuda, dlatego że przy nawodnieniu sprawiamy, że ta krew jest lżejsza, lepiej krąży. Przy odpowiedniej diecie sprawiamy, że ilość dostarczonych cukrów nie jest taka duża, tak? Czyli organizm jest w stanie sobie łatwiej z tym poradzić. Można jeść na przykład owoce, ale takie owoce niesłodkie, na przykład owoce jagodowe, tak? Ta dieta przy cukrzycy powinna być dość rygorystyczna. I kwestia odrobaczania, dlatego że w odrobaczaniu czy detoksie dodajemy enzymów trawiennych, a trzustka, jak już pamiętacie na pewno, te enzymy produkuje. Więc jeżeli coś jest nie tak z insuliną, która też jest produkowana w trzustce, to tych enzymów trawiennych też tam za dużo nie ma. Tak? I wtedy, tak jak mówiłam, zachwiany jest proces trawienia i to wpływa na funkcjonowanie całego organizmu.